Stambule i dwa lata temu w Belgradzie, żeby już nie sięgać zbyt daleko. Myślę, że to są takie czasy, których możemy się po Ewie tutaj spodziewać.
Briana Williams jeszcze nie biegała w tym sezonie na hali. Jej najlepszy start to siedem jedenaście z otwartego stadionu.
Ewa Swoboda, tor czwarty. Dobry początek, już Ewa na czele, już może spokojnie zmierzać do mety. dwa trzy metry przewagi nad pozostałymi zawodniczkami. siedem zero dwa, jakie ja tam siedem dziesięć czy siedem jedenaście z prehistorii wspominam. Ewa e, dwa tysiące dwadzieścia cztery biega na zupełnie innym poziomie. To jest sygnał wysłany wszystkim innym sprinterkom, które do Glasgow przyjechały.
Potężny pokaz siły Ewy Swobody od razu w pierwszej serii na postrach, a wydawało się, przynajmniej tak obserwując Ewę, że był to bieg taki naprawdę rozluźniony, naprawdę swobodny, żeby troszeczkę nawiązać do jej nazwiska. Bardzo dobry, udany start w eliminacjach i naprawdę pokaz siły taki, który może zdeprymować w kolejnych seriach jej rywalki.
Jest kolejne zwycięstwo, na razie takie symboliczne, ale także ważne dla Ewy Swobody, bo do tej pory w tym roku wygrywała wszystkie zawody, w których startowała. W Łodzi siedem zero cztery, potem Ostrawa siedem zero siedem, Copernicus Cup siedem zero jeden, no i tutaj bardzo podobny czas.
Nie było specjalnego rozluźniania, ale też nie było rzutu na metę. Patrząc na to, w jakim stylu zrobiła to Ewa, spokojnie możemy zakładać, że połamanie siedmiu sekund na tych mistrzostwach w przypadku Ewy Swobody jest bardzo, bardzo realne. A zatem okolice rekordu życiowego.
Na razie tylko jedna zawodniczka w tym roku poniżej siedmiu sekund to Julien Alfred, którą już za chwilę zobaczymy na bieżni, na bieżni sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Oczywiście
Pierwsze miejsca dają bezpośredni awans. Stawkę finalistek uzupełnią dwie z najlepszymi czasami. Ewa Swoboda na torze trzecim. Rekordzistka Polski sześć i dziewięćdziesiąt dziewięć setnych sekundy w tym sezonie. Najlepszy wynik siedem i jedna setna sekundy. Bardzo dobre eliminacje. Spokojny, szybki bieg na poziomie siedmiu i dwóch setnych sekundy. Równiutko, bardzo dobrze Van der Weken, jak gdyby szybciej zareagowała od Polki, ale na dystansie Ewa Swoboda jest pierwsza. Wygrywa jaki czas? sześć i dziewięćdziesiąt osiem setnych sekundy. Już mamy rekord Polski. Miejmy nadzieję, że ten wynik, jeśli zostanie skorygowany, to tylko i wyłącznie w dół, a zatem historyczne wydarzenie, wspaniały bieg Ewy Swobody. Gratulacje od Boglarki Takacz, która jest również pod wrażeniem wspaniałego biegu Polki.
Piękna reakcja startowa, jakby popatrzyła na Kubę Szymańskiego, który pięknie wyszedł z bloku po rekord Polski pobieg i teraz Ewa tak jakby w te ślady. Najlepszy wynik w tym roku na świecie. Doskonały bieg w półfinale.
Pewnie pokaże nam to realizator raz jeszcze, ale kluczem w biegu na sześćdziesiąt metrów jest dobra reakcja startowa. Jest takie niskie wyjście, nie za... Rekord Polski. Pozostałych zawodniczek się doskonale
Wielka Eliminacja z Aleksandrem Dzięciołowskim później finale. Także jechać tutaj naprawdę już tego dokonała, już została liderką światowych tabel, już postawiła własny rekord Polski.
Mistrzostw Świata.
Gdzie powinniśmy zobaczyć powtórkę, bo tutaj te szczegóły są niesamowicie istotne. Tak to się przecież wszystko szybko dzieje. Wydaje mi się jednak, że Ewa pięknie się prezentuje z tą naszą flagą, ale mam wrażenie, że gdzieś na starcie tam chyba nie było tak dobrze jak w tej serii półfinałowej.
W Mistrzostwach Świata. Brawo dla Ewy Swobody.
Zobaczmy, zobaczmy jeszcze raz. Jarek, spójrz, jest o, z tego ujęcia. Wystartowała tak jakby troszkę lepiej niż Alfred, ale i tutaj do czterdziestego metra była z przodu. Końcówka to y, jednak zdecydowanie y, metry, które należały do Alfred. Raz jeszcze początek. Ewa, Ewa reaguje tak naprawdę idealnie, bardzo podobnie jak Alfred. No, na końcówce dystansu trochę zabrakło, ale piękny kolejny bieg, równy, idealny. Wielkie gratulacje dla Ewy, wielkie gratulacje dla Iwony Krupy. Mamy pierwszy medal na tych mistrzostwach świata, srebrny w sprincie.
Ewa Swoboda, przypomnijmy, wicemistrzynią świata.